Cześć, z tej strony Karolina Bukowska i dzisiaj zapraszam Was na tworzenie kartki w ramach naszego wielkanocnego uniesienia. Podczas tego wyzwania sponsorem jest DpCraft. Zanim zaczniemy tworzyć kartkę, chciałam Wam pokazać moją najnowszą zdobycz,
czyli wykrojnikami od DpCraft.
Muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona przede wszystkim opakowaniem, ale i wzorami. Naprawdę są świetne. Co ważniejsze, po użyciu mogę stwierdzić już, że są bardzo, bardzo ostre. A zauważcie, jakie niektóre opakowania są duże. Przechowywanie wykrojników w takich opakowaniach jest naprawdę rewelacyjne. Co zachwyciło mnie, zauważcie, że wykrojniki pasują do małej maszynki. Jest to stosunkowo istotne, ponieważ większość wykrojników nie pasuje i po co nam maszynkę, z której nie możemy korzystać. Wykrojniki z DP Craftu pasują do małych maszynek. To co? Zaczynajmy. Wybierzmy papier, z którym chcemy pracować. Ja wybieram oczywiście mój papier z kolekcji Śpiew Kolibra i na jego podstawie będę dzisiaj tworzyła kartkę. Wycinam elementy, które są mi niezbędne do oczywiście kartki. Jak wiecie, lubię warstwować, dlatego też wycinam elementy większe i mniejsze, tak aby nałożyć je na siebie i stworzyć widoczną warstwę. Zauważcie, że papier jest bardzo neutralny i tak naprawdę tutaj całą ozdobą, jaką... <clears throat> Zauważcie, że papier jest neutralny i jedynie co będę chciała zrobić, to podkreślić krawędzie distressem. Distress jest to tusz wodny, który oczywiście jest idealny do postarzenia krawędzi. Zobaczcie, jak ta maszynka bardzo płynnie działa, bardzo szybko, bardzo jakby nie ma problemu z dociskiem, idzie bardzo delikatnie, gładko. Nie muszę się napracować, żeby mój wykrojnik przeszedł przez tą maszynkę. Jestem zachwycona nią, muszę Wam powiedzieć, bo nie tylko wygląd zewnętrzny jest uroczy, ale i jakość produktu jest naprawdę rewelacyjna. Maszynka jest stabilna, dobrze przylega do podłoża, ma taką matę antypoślizgową, która uniemożliwi maszynce poruszanie się po stole i co dla mnie ważne, nie ma żadnej dziwnej przystawki, które tak naprawdę przeważnie nie działają, trzeba dokupywać jakieś pleksy, żeby to w ogóle miało ręce i nogi. Tak więc na pewno na dodatkowy plus zasługuje
Stabilność tej maszynki oraz łatwość wykrajania wykrojnikami, wytłaczania przez nią.
No i zobaczcie, mamy tu takiego królisia. Ten króliś można wykorzystać taki, jaki jest, albo też dla kontrastu dodać mu troszeczkę różu. Ja postanowiłam dodać różu, żeby miał nosek różowy oraz nóżki. Mam nadzieję, że takie zestawienie będzie im pasowało, aczkolwiek wszystko będzie ujednolicone kolorem brązowym, więc myślę, że jak najbardziej. Do postarzania używam gąbeczki. Może się użyć zwykłej gąbeczki kuchennej, a szmatki niektórzy używają, pędzla raczej się nie da. Niektórzy używają bezpośrednio poduszki Distress, aczkolwiek uważam, że pigment jest wtedy bardzo nasycony i niekoniecznie to dobrze wygląda. Jak wiecie, papier uwielbia wchłaniać wszystko, więc zdecydowanie niewielka aplikacja przy gąbeczce jest najlepszą alternatywą. Gdy będę już miała gotowe krawędzie, zacznę docinać papier do bazy. Tak naprawdę od Was zależy, z jaką bazą pracujecie, jaką lubicie, jaki format lubicie tak naprawdę i do takiego formatu dotnijcie papier. Papier powinien być około pół centymetra mniejszy niż baza, tak aby tą bazę troszeczkę było widać. Łączymy warstwę.
Do łączenia warstw możecie użyć kosteczek, gąbeczek, taśm. Tak naprawdę wszystko zależy od Was. Ja najbardziej lubię bermat, ale tym razem zrobię to przy pomocy kosteczek 3D.
Dla urozmaicenia kompozycji dodam wianuszek z jajkami, troszeczkę sizalu oraz kwiatków. Uwielbiam kwiatki, szczególnie takie delikatne, które zauważcie kolorystycznie będą pasowały do królisia, do jego nóżek oraz noska. Używam do tego zwykłego, standardowego kleju biurowego, właśnie z DP Craftu. Jest to klej mocny, który da radę sobie tutaj na spokojnie z takimi elementami. Jeżeli chodzi o kartkę, to docinam jedną kartkę na całą bazę, tak jak mówiłam, pół centymetra mniejszą od bazy, a i dodatkowo coś tam dla urozmaicenia, żeby nie było pusto na kartce, dołożę fragment bardziej kontrastowego koloru, który będzie pasował zarówno do kwiatków, jak i do mojego królisia. Delikatnie krawędzie mogę poszczampić tego papieru oraz przetrzeć oczywiście distressem. Następnie układam kompozycję.
Do zapełnienia przestrzeni na mojej kartce użyję farb 3D metalicznych. Zauważcie, wybieram kolor ponownie z palety, która już występuje na kartce. Jest to akurat kolor taki złotawy oraz różowy. Robię kilka kropeczek i zauważcie, że te kropeczki pięknie ubierają mój projekt.
I kartka gotowa. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że stworzycie podobną. Koniecznie podzielcie się u mnie w Alchemii Sztuki swoją pracą. Zapraszam Was również na wyzwanie świąteczne. Właśnie do wygrania jest taka cudowna maszynka. Koniecznie zaglądajcie do nas na Alchemię, na Karoliną Bukowską Art. Zapraszam Was do subskrybowania, do zostawienia łapki oraz pozostawienia komentarza. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!